You can be the coolest monster in class, but that won't get you no pass. Even the popular's got problems, you know. That doesn't mean that things won't try to tear you down. It's the way of life, is the living dead. I thought you know this by now. We're all just fools at the end of the day. Howling at the moon, won't you come out and play, play, play? We're all just ghouls at the end of the day, and we're breaking through like zombies coming out of the grave. I like to party like a monster. Party like a monster. Under the moon, we just spooking around. Party like a monster. Party like a monster. It's a celebration, pump your fist and get loud. How we get together, make it last forever. We're stopping never. Party like a
Mmm, jakie pyszne te ciastka. A ty co tak siedzisz bezbronnie i się przymilasz do mojej siostry najmłodszej Howleen Wolf? Ale my po prostu siedzimy obok siebie. To jest nielegalne, ty zboczeńcu! Clawd, w tej chwili uspokój się i posprzątaj skarpety Logana, bo za niego nikt tego nie zrobi. Zawsze dostaję burę za ciebie, głąbie.
Nie przejmuj się nim. Nawpierdzielał się ciastek i już najmądrzejszy na świecie. Pilnuj języka, młoda damo.
Ciekawe, jak tam Eliza sobie radzi z nagrywkami do filmu w Upioryżu.
No właśnie, dawno się do nas nie odzywała. Pewnie ma dużo zajęć.
Zadzwoniłabym do niej, ale wiem, że jest na pewno zajęta i nie odbierze.
Uciekaj! Co za głąby!
Szybko do szafy!
A ci znowu zaczynają.
Ała, moja ręka! Zobacz, Kendall, co ta twoja głupia gitara zrobiła z moim nadgarstkiem.
Oddaj mi ją po dobroci, albo serio doprowadzę do złamania twojego nadgarstka.
Weź to ustrojstwo!
Sami tego chcieliście. Będę wam brzdąkał całą noc.
Lorka, chyba musimy od ciebie pożyczyć twoje obleśne różowe słuchawki. Nie dostaniecie ich, bo od tygodnia nie myliście naczyń. Telefon dzwoni, ciekawe kto to, mam nadzieję, że nie ten głupi komornik. Yy, halo? Nie, my nie mamy już więcej pieniędzy, do widzenia. A, to ty, Liza, przepraszam, myślałam, że to ten głupi komornik. Jasne, że możesz wpaść. Będzie super, zrobimy dla ciebie ciasto i upieczemy pierniki domowej roboty. Okej, to widzimy się za kilka godzin. Pa!
Czyżby o wilku mowa?
Słuchajcie wszyscy, mamy gościa. Eliza przyjedzie z upioryżu.
Ale super! Może nam poopowiada o swojej pracy.
Wybaczcie, drodzy straszyciele, ale moim zdaniem aktorstwo to wcale nie jest taki trudny zawód. Wystarczy, że pomyślę o braku ciastek i już jestem smutny.
Wow, naprawdę masz talent.
Dziękuję, Howlin. Ten talent jest już od urodzenia. I to w moim mózgu.
Wow, to ty masz mózg? Myślałam, że masz wodę w głowie.
Howlin, nie ośmieszaj się, przecież wszyscy dobrze wiemy, że uczęszczasz na biologię z hakiem i wiesz, że każda żywa istota ma mózg.
Ale Logan to chyba wyjątek.
Najwidoczniej.
Dobra, skończcie już się kłócić i lepiej przygotujmy dom dla Elizy. Nie chcemy, żeby czuła się tu źle.
Uważam, że powinnam ustalić wam plan, dzięki któremu zrobimy tą chatę na bóstwo. Czyli Clawd, Logan i Kendall. Wy się weźcie za sprzątanie, a reszta niech zrobi ciasto.
Wow, Nathan, będziemy gotować razem!
Ja się boję, bo chyba nie jestem na to gotowy. Mama nie pozwala mi używać ubijaczki.
Ale Nathan, do ciasta nie trzeba używać ubijaczki.
To super, w takim razie do dzieła, Howlin. Szukam ciastka, które mogę sprzątnąć.
Niestety, już się zmęczyłem.
Ja uważam, że każdy powinien mieć równe szanse, dlatego poczekam, aż Kendall wróci z lekcji gitary i posprząta.
O wilku, już ja ich obudzę.
Co ty robisz, Kendall? Przecież obudziłeś najpiękniejszego księcia z całej rodziny Wolfów.
Nie ma miał lodi, to nikt tak nie uważa.
Ale ty nie poruszasz się z taką gracją jak ja. A teraz zapraszam cię do sprzątnięcia wszystkiego, co do tej pory rozwaliliśmy z Loganem, bo każdy powinien mieć równe szanse.
Nie ma mowy, nie ma takiej opcji. Ziomek, wy wszystko porozwalaliście, jest jeszcze większy syf niż był.
Nie interesuje mnie to, masz to wszystko wysprzątać na błysk.
No dobra, skoro tego chcesz.
All around me are familiar faces.
Kendall, co ty zrobiłeś najlepszego? Przebudziłeś mnie ze snu zimowego.
Suń się, bracie. Poczekajcie, Clawdeenn przyjdzie. Będziecie mieć przewalone.
Chłopaki, Eliza już jest w dro... Nie wierzę. Naprawdę nie wierzę.
Słuchajcie, chłopaki, nie uwierzycie, jakie wspaniałe ciasto nam wyszło. Wspaniałe czekoladowe ciasto. Nathan, ty to masz jednak chyba smykałkę do gotowania. Yy, niby ją mam, o ile ono jest całe spalone. Nie przejmuj się, przecież i tak zrobiliśmy nowe. Co wy zrobiliście najlepszego? Zostawić was na pięć minut, abyście posprzątali, a wy... I weź te nogi ze stołu!
No sorry, ja tu posprzątałem, a oni zrobili większy syf. To się poddałem i usiadłem, bo już mam ich dość.
Mój kwiatek od ciotki Maryli. Dlaczego? Eee, ale to Kendall go zwalił. Nie interesuje mnie, który z was to zrobił. Interesuje mnie to, że za dziesięć minut będzie Eliza i musicie to wysprzątać na błysk. Właściwie to ona już jest! Nie możemy jej teraz wpuścić.
No ale za drzwiami też jej nie zostawimy. Dobra, powiemy jej, że Clawdeen miał kolejny atak głupoty i wszystko porozwalał.
No dobra.
Cześć wam.
Eliza, ja cię tak bardzo przepraszam. Ja błagałam, ich ostrzegałam, ale ta głupia banda łajdaków zrobiła znowu swoje.
Wiecie co, ja muszę się chyba położyć.
Zobaczcie, co wy najlepszego zrobiliście. Eliza sobie poszła przez was.
Klodzie, panie, co myśmy narobili?
Musicie to jakoś odkręcić. Szybko, marsz do sklepu po jakieś kwiaty i przepraszajcie ją na kolanach. Nie będziemy przecież całe życie za was odpowiadać z Clawdeen.
Klodzie, panie, musimy coś zrobić.
Loganie, ja kupię najlepsze kwiaty. Byleby tylko ta kuzyneczka Bat nam wybaczyła, bo ja z Bat mam piękne relacje i ja chcę się pogodzić. I kupię tak wielkie kwiaty, jakie bym kupił miał Lodi. Clawdeen, ja nie chcę na to patrzeć. Po prostu chyba pójdę do Howlin.
E, Kendall, y, pomożesz mi w sprzątaniu? Oj, y, wybacz, y, mi się przypomniało, że mam dziś ważne spotkanie. Także nara, bawcie się świetnie.
E, jeszcze tylko kilka metrów do pokoju.
Wow, ale macie kwiata. Y, hej, Clawdeen, mogłabym...
Logan, na miejsca! Przyszedł twoja przyjaciółka, zarazem kuzynka Bat.
O, Elizo! Wybacz nam ten bałagan i nasze nieodpowiedzialne zachowanie. Ale ja nie jestem na was zła. Co wam się ubzdurało?
Logan, nasze pieniądze, które żeśmy zbierali od poczęcia, zostały wydane na tą roślinę i okazało się, że Bat nie jest zła. Czy masz mi coś jeszcze do powiedzenia w ramach przeprosin?
Chodzi o to, że ja po prostu... Jesteś chora!
Umierasz na wampi ospę? Tak myślałem, bo twoja rumiankowa karnacja nic innego o tobie nie świadczyła, bat.
Idziemy przygotowywać okłady!
Clawdeenn, daj nam pieniądze, które, za które kupiliśmy kwiata i za nie kupimy wspaniałe leki dla Elizy. Nic się nie bój, na pewno ci one pomogą.
Pójdę zwołać wszystkich do salonu. Ja mam coś ważnego do powiedzenia.
To będzie kolejny dramat, panie Loganie.
Chodzi mi o to, że ja nie jestem tutaj bez powodu.
Zachorowałaś? Zesrałaś się?
Nie, ja...
Wyrzucili cię z pensjonatu, wiedziałam!
Nie, wyrzucili mnie z pracy. Znaleźli kogoś lepszego na moje miejsce. Powiedzieli, że już moja osoba jest nudna dla publiczności i filmy z moim udziałem mają coraz mniejszą oglądalność.
Ale nie rozumiem, co ci poszło nie tak. Jeszcze niedawno wygrałaś statuetkę dla najlepszej aktorki w Upioryżu.
Niestety, statystyki mówią swoje, ale chciałam się was zapytać, czy mogę się tutaj zatrzymać na jakiś czas? No jasne, Eliza, w końcu jesteśmy rodziną. Każdego dnia będziemy ci miło gościć. Y- I będziesz czasem słyszała muzykę, kłótnie chłopaków, ale to szczegół. A no właśnie, bo nie przywitałam się jeszcze z waszym gwiazdorem, Kendall Wolf, prawda?
Kendall, jesteś sławny na całym świecie.
To ty nie wiedziałeś?
Mama mi nie pozwala słuchać takiej muzyki, choć nie ukrywam, że ona mi się bardzo podoba. Tylko nie mów nikomu. A no i jeszcze jedno, bat. Uwierz, że ten kwiat, który rzekomo kupiliśmy, był wzięty z salonu, dlatego lepiej go nie zabieraj.
Co?
No to ty nie widziałaś, że to jest ten sam kolor? Daltonistka Clawdeen Wolf.
A może Nathan też się do nas wprowadzi?
Nie!
Nie!
Ciekawe, jak tam Eliza sobie radzi z nagrywaniem... Nagry...
No i sami do tego doprowadziliście. Będę wam brzdąk... Fuck. Ale super! Może nam coś poopiewa...
Miau.
Kr...
Pozdro. <laughs> Ja <laughs> mam to.
Ka.